Pewien mężczyzna urodził się bez dziewięćdziesięciu procent mózgu i lekarze to odkryli dopiero wtedy, gdy był już dawno dorosły, bo przyszedł do szpitala z bólem nogi. I on tam ma dosyć niskie I Q, bo jeszcze żyje, ale wszyscy go lubią, żyje normalnie, założył rodzinę. Ten typ to ja, zalecili prześwietlenie głowy, jak zobaczyli, ile zbędnych gratów codziennie kupuję. Chcieli na moim mózgu badać skuteczność reklam, ale okazało się, że tego mózgu po prostu trzeba nie mieć. Mój stan ma jednak wiele zalet. Po pierwsze, jestem niezwykle energooszczędny, no bo zwykle to mózg zużywa najwięcej energii, ale w sumie dlatego mi się pewnie na brzuchu odkłada. A po drugie, jako że mam i kupuję wszystko, to Wam też mogę coś ciekawego zarekomendować. Witajcie w świątecznym prezentowniku dwa tysiące dwudziestego czwartego, w którym jak zwykle nie zamierzam pokazywać Wam jako propozycji laptopów po pięć tysięcy złotych, gdyż pamiętam, iż tradycyjna polska rodzina wciąż wygląda tak, o czym niektóre media, zdaje się, zdążyły zapomnieć. trzynaście, z tego co pamiętam, a mogę nie pamiętać, bo ten mój mózg, propozycji prezentowych dla geeków, część growa, część typowo gadżetowa i tylko jedna sponsorowana, a do tego gdybym się nie przyznał, to byście się nigdy nie skapowali, która, bo pasuje do całej reszty jak ulał, więc lol, ale farcik, że ktoś mi chciał akurat za to zapłacić. Dziękuję bardzo. Jedziemy. Konsola retro to jest doskonały sposób, żeby ojcu albo wam, albo ojcu i wam, i utoniecie w swoich objęciach i będzie pojednanie po latach, zaświeciły się łezki w oczach, gdy taki sprzęt stanie pod choinką. Niby to tylko konsola, a i to nie do końca, bo bardziej emulator, a tak naprawdę masa wspomnień, szczęśliwe dzieciństwo, zaklęte w kawałku plastiku, który dopiero z tydzień temu wyjechał z fabryki w Chinach. Szczególnie jeżeli mówimy o konsolach produkowanych na oficjalnej licencji, które do złudzenia przypominają oryginały, z tym, że działają, nie śmierdzą fajami i da się je podłączyć do nowego telewizora przez H D M I. Ostatnio ukazały się takie dwie, na pewno zrobię o nich jeszcze jakiś osobny materiał. Pierwsza to The Spectrum, czyli piękna, wierna replika legendarnego w Europie komputera Z X Spectrum, która ma nawet działającą gumową klawiaturę i czterdzieści osiem wbudowanych gier. To, to nawet jakby miało tylko stać i się kurzyć, to i tak warto, bo z pewnością kurzyłoby się pięknie, tak jak przy starym Spectrum, właśnie wspomnienie się odblokowało, pięknie kurzył wujek Franek, świeć panie nad jego duszą. Trzy paczki dziennie, kto by się spodziewał choroby. I jest też Atari siedem osiemset plus, tutaj troszkę inne podejście, bo ono nie ma wbudowanych gier, za to odtwarza oryginalne kartridże sprzed lat. Plus producent sprzedaje teraz odnowione wydania klasyków. Nie mówcie, żebyście sobie nie postawili na honorowym miejscu takiego wspaniałego, cudnego retro wydania Asteroids. Przecież to jest... Ja sobie zaraz postawię, to jest piękne. Kiedyś te okładki gier kłamały jak zdjęcia hamburgerów w fast foodach. Oczywiście mamy też starsze modele, to znaczy wciąż nowe, ale takie, które są w sklepach od dłuższego czasu.
Takie jak Commodore sześćdziesiąt cztery Mini, D A pięćset Mini, to jest Amiga, czy też Atari dwa sześćset plus. Wybór jest naprawdę spory, zwykle od dwustu do około pięciuset złotych kosztują. A jakby ktoś się chciał zapoznać z historią gamingu, ale tak ogólnie i mu nie zależy na konkretnej budzie, no to tutaj wjeżdżają popularne Anberniki o moim ulubionym modelu. Miałem na kanale film. Klasyczna stylistyka zerżnięta jeden do jednego z Game Boya Advance S P, no ale jak to się mówi, jak kraść to od Nintendo, jak kochać to księżniczki piczki. W te święta ktoś będzie wąchał kwiatki od spodu. A konkretnie będzie wąchał taki oto czujnik, monitor roślin Bluetooth. Ostatnio żonie kupiłem jako część prezentu na urodziny i bardzo jej się podoba. Inna sprawa, że to w zamyśle miało żonę odciążyć, a tu się nagle okazało, że ta roślinka ma za mało żyzną glebę, a tamta za bardzo, a ta ma za sucho, a tamta z kolei by się czegoś napiła, ale zimnego i gazowanego, a jeszcze inna by sobie na solarium poszła i tylko bieganina wokół tej zieleniny. Niemniej, jeżeli macie w domu roślinki, to warto, bo dowiecie się, czy i ewentualnie czego im do szczęścia brakuje. Dlaczego nie rośniesz, skur... Wybieracie sobie z bazy danych aplikacji roślinkę, którą sprawdzacie, a czujnik mierzy poziom nasłonecznienia, żyzność gleby i wilgotność i tam dopasowuje, czy jest tego za dużo, czy za mało. To się nazywa H H C C Smart Flower i należy do ekosystemu produktów Xiaomi, jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystkiego obecnie na świecie. Najlepiej byłoby mieć po jednym na każdą doniczkę, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby też sobie chodzić z tym od doniczki do doniczki i wkładać na chwilę i tak sprawdzać. Są takie rzeczy, których sami byście sobie raczej nie kupili, bo szkoda kasy, ale dla ukochanej osoby. Albo jak i tak ustaliliście budżet prezentowy na x złotych, no to już tam trudno, niech będzie, przynajmniej będzie święty spokój. Ta propozycja to zdecydowanie jest taki prezent, a do tego prezent, który robi okazję, by osoba obdarowywana wypowiedziała magiczne w święta słowa dzięki za pamięć. Najpiękniejsze karty pamięci, jakie tylko istnieją, SanDiski z serii Pokémon. Czy kosztują więcej niż takie ponure, czarne, biedackie Tesco Value? Absolutnie tak. Ale czy równocześnie to są po prostu bardzo dobre karty? Też tak, a do tego mają dożywotnią gwarancję, tylko trzydziestoletnią w Niemczech i Kanadzie, bo ci frajerzy tam zbyt długo żyją. A teraz karty Pokémon są akurat znowu w modzie. Może akurat nie takie, ale no, gram sporo. Jest wersja dwieście pięćdziesiąt sześć gigsów Pikachu, pięćset dwanaście gigabajtów Gengar i tej akurat nie mam, ale jeden terabajt, no to, no to wiadomo, że taka wielka pamięć, no to Snorlax. Przecudowne, aż mi się ich nie chce wkładać do konsoli. Oczywiście zrobili je z myślą o Nintendo Switchu, ale no da się je włożyć wszędzie tam, gdzie wchodzą karty microSD. Wszędzie. SanDisk ma też serię po prostu Nintendową i nawet y, mam taką Zeldową jeden terabajt, jest bardzo ładna, ale zdecydowanie mniej wyrazista. A tutaj, no myślę, że dzieci to z radości chyba te karty by Połknęły od razu. Czy mamy na sali fanów i użytkowników smartfonów iPhone? Doskonale. Proszę wyjść. Nie no, to nie tylko do iPhone'a, szczególnie drugi element tej łączonej propozycji. Pierwszy to jest przyczepiany do plecków powerbank, w tym przypadku firmy Silver Monkey. Uwielbiam takie, bo mogę sobie bez przeszkód dalej korzystać z telefonu, jak on się doładowuje i nic mi się tam, przynajmniej tutaj w tym miejscu nic mi się nie merda, żaden kabel. Ten jest jak na taki sprzęt wyjątkowo szczuplutki, więc nie dorabia telefonowi jakiegoś wielkiego garba. Wyjątkowo tani i dostępny w kilku fikuśnych kolorach. Mój to fikuśny szary. Potrafi też działać jak zwykły powerbank, to znaczy po kabelku, ale w ramach ciekawostki powiem Wam, że nie tylko iPhone ma magnesiki z tyłu i że właściwie Apple, to, to dziwne, ale oni ten swój standard udostępnili innym firmom, z tym, że nikt nie chce z niego korzystać. Zrobiła to tylko firma H M D w jednym ze swoich modeli, czyli no tak jakby, tak jakby nikt nie zrobił. A szkoda, bo to bardzo fajne. Do każdego powerbanka wypadałoby sobie dobrać jakiś fajny kabelek i ten kosztuje tylko pięć dych, a wiecie, podobno z elektroniki się odzyskuje złoto. Z tego odzyskałbym z pięć sztabek, bo to jest takie złoto, które zmienia życie. Ja może nic nie będę mówił, tylko pokażę. Ten przewód jest magnetyczny, więc zawsze wygląda estetycznie i tak jak idealny gość na Wigilii, zawsze sam wie, kiedy powinien się zwinąć. Wiadomo, że światełka to jest nieodzowny element świąt, a w pokoju gracza święta trwają przez cały rok. To są paski LEDowe, które przyczepiacie sobie na tył monitora i one robią Wam efekt a la Ambilight. Dostajecie do tego na pendrive'ie program pod Windowsa i w tym programie ustawiacie, czy światełka mają rozszerzać to, co widać na ekranie różnymi kolorami. Wtedy na przykład podczas grania wczuwa jest dziesięć razy lepsza, co udowodnił naukowo, że akurat dziesięć razy ten sam koleś, który zdiagnozował u mnie brak mózgu. Albo się mogą synchronizować z muzyką, albo świecić tęczą, albo w ogóle tylko na jeden kolor. Wszystko się da załatwić, tak jak w P R L-u, tylko trzeba chcieć. Są rozmiary do monitorów różnej wielkości, od dwudziestu jeden cali do trzydziestu dwóch. Kur. Ceny jak na coś, na co się gapicie po pół dnia i północy, są bardzo przystępne, bo w zależności od rozmiaru gdzieś tak między sto a sto pięćdziesiąt złotych. Ja nie jestem zwolennikiem wpychania L E D-ów wszędzie tam, gdzie się tylko da. Serio, ale tym jestem zachwycony. I dziękuję firmie Newell, czyli producentowi tego gadżetu. Może tak to powiedziałem, jakby, że przed użyciem się skonsultuj, że jak najszybciej. Dziękuję panie Newell za sponsorowanie tego filmu i już tak niereklamowo polecam Wam ogólnie ich produkty, bo mam od nich baterię do aparatu, baterię do monitora do aparatu i połowę akumulatorów w domu. Ostatnio taką, o, taką kostkę, co tam leży, może zrobię przebitkę. Uwielbiam. A teraz jedyne, co do pewnego stopnia się w tym prezentowniku powtarza z lat poprzednich, ale nie mogłem się oprzeć, zwłaszcza że teraz w szorcie na moim kanale jest sześć zestawów do wygrania.
Lego. Lego coraz mocniej leci w popkulturę i gry i nic dziwnego, gdyż odkryli, że najwięcej kasy mają dorośli i to oni mogą tę kasę wydawać na co tylko chcą. Na przykład na dom Kevina samego w domu, który kusi mnie już drugi rok. A jeżeli chodzi o zestawy, które trafiły do sklepów dopiero w ostatnich miesiącach, to wielbicielom botaniki na przykład polecam tego oto kwiatka piranie. A domorosłym paleontologom takiego Yoshiego, bo Yoshi to jest dinozaur, to jest bardziej do stania dla ozdoby względnej niż zabawy, no ale samo składanie to też jest świetna zabawa. Żeby kolekcjonować Lego, to jeszcze otoczenie zwykle rozumie, no bo mamy dwudziesty pierwszy wiek, żyjemy w postępowym kraju, w kraju, w którym postępuje głównie ubóstwo, ale firma ośmiu bit do chce mnie wkręcić w coś, co nawet dla mnie jest bez sensu i nie rozumiem tego, a z drugiej strony chcę to robić. Tak jak strzykać palcami, z tym, że strzykanie palcami jest za darmo, a później je sponsoruje N F Z. A nie, czyli to moje podatki, to, to, to już nie będę. Klawiatury. Oni zaczęli robić przepiękne, dla mnie przynajmniej, klawiatury mechaniczne wzorowane na starych komputerach i konsolach. Pierwsze były N E S i Famicom. N E S-a kupiłem, jest super, sprawdza się wspaniale, brakuje mu tylko podświetlenia i jest cholernie głośny, no ale co kto lubi, ogólnie wygląda super i pracuje mi się na nim też super. Tylko fundamenty mi się pod domem walą, jak w to napierdzielam. Ale teraz to już lecą w ogóle na grubo, bo do tej samej serii dodali jeszcze Commodore sześćdziesiąt cztery, starego kompa, to jest jak kupowanie takich nowych jeansów z dziurami i niedostępne jeszcze w Polsce, ale zbliżają się, nadchodzą Sega Saturn i Xboxa. Ten ostatni to jest najbrzydsza klawiatura, jaką widziałem w życiu i jako jedna z tych wszystkich ma podświetlenie, a to po to, żeby dało się go łatwo namierzyć i trafić pociskiem rakietowym. Dlatego też kupiłem w preorderze. Według mnie ta jakość wykonania za około czterysta złotych, bo takie są ceny, to naprawdę jest bardzo uczciwa propozycja. To jest raczej inspiracja, abyście mogli powiedzieć sobie, mamy taką w domu i sami zrobili, co z pewnością wyjdzie doskonale, a nie kupili, ale nieistotne. Idea mi się podoba i chciałem się podzielić. Znalazłem taką firmę Frame a Game. Oni sprzedają ozdobne ramki z grami do powieszenia na ścianie. Jeżeli na przykład Resident Evil dwa zmieniło wasze życie, to kupujecie sobie coś takiego, żeby tę grę uhonorować i żeby już zawsze zdobiła wasz dom. Tak samo jak jelenie zmieniły wasze życie, to wtedy sobie głowę jelenia. No, na pewno jeleniom byłoby miło. Domyślnie jest tam wpisana data premiery gry, ale można też spersonalizować i zrobić sobie własny grawer. pięć na dziesięć nie polecam. Ramki są tak skonstruowane, aby nie niszczyć nośników z grami, no ale wiecie, to już się raczej do wygodnego grania nie nadaje i w razie potrzeby zbić szybkę. Gdyby nie ceny, bo są całkiem spore, to bym sobie już dawno kilka kupił, a gdyby nie lenistwo i brak talentu i głupota, to bym sobie już dawno kilka takich zrobił. Ale Wam polecam. Aparat instant, czyli taki, który od razu drukuje fotki, to jest zawsze dobry pomysł na prezent, który sprawdzi się u każdego, bo jasne, czasem bywa tak, że się o nim zapomni na pół roku, ale później przez na przykład trzy dni używacie go codziennie po piętnaście razy.
Jak opiekacza do kanapy. Rok temu zamiast tego Wam poleciłem drukarkę do zdjęć i faktycznie używam jej do dzisiaj i jestem zadowolony. A tym razem spodobał mi się aparat Canon Zoe Mini, bo to jest taka hybryda. A jak wiadomo, jeżeli coś jest do wszystkiego, to jest zajebiste, bo nie żyjemy już w piętnastym wieku i jako ludzkość dawno rozgryźliśmy tajemnicę wielofunkcyjności i istnieją urządzenia, które potrafią robić wszystko i są super, tak jak na przykład scyzoryk, trytytki albo W D czterdzieści. Ten aparat tak robi i drukuje fotki, ale też zapisuje je na karcie microSD, abyście mieli do nich dostęp również w formie cyfrowej. I potrafi też drukować fotki wysłane z telefonu. Kosztowo to wychodzi z wkładami jakieś dwa pięćdziesiąt per zdjęcie, czyli jak na aparaty instant to nie aż tak dużo, ale jak na zdjęcia ogólnie to już całkiem sporo. No ale wy dajecie komuś aparat, a, a że jego nie będzie stać na utrzymanie, to już nie jest wasz problem. Jakbym był dzieckiem i chciałbym dostać pada do konsoli, to by mnie raczej nie interesowało, czy analogi w nim będą miały efekt hala, tylko chciałbym, żeby A to po prostu był mój własny i tylko mój pad, B, żeby jakoś wyrażał mnie. Więc na pewno byłbym giga zachwycony na przykład takim padem z duszkiem Bu, który oprócz tego, że już teraz wygląda fajnie, to jeszcze kiedy się go nasłoneczni, co w mojej piwnicy mu raczej nie grozi, to potem świeci w ciemności, a akurat ciemność to mu grozi ciągle. Producent, firma P D P ma podobny na przykład jeszcze z Bowserem i jest absolutnie piękny, ale tak ogólnie chciałem zwrócić uwagę, że pady do Switcha, te oficjalne, licencjonowane z Piczką, Mario, Bu i tak dalej, są w porządku, są bezpieczne dla dziecięcych rączek, bez dodatku azbestu, tylko naturalna ilość się tam znalazła. To są naprawdę dobre pady, może trochę droższe niż inne o porównywalnych parametrach i wygodzie, ale tylko trochę, no i przez ten design, no to jakby to wiele tłumaczy. A dorosłym graczom, takim, którzy nie lubią duszka Bu, bo na przykład ja lubię, ale lubią kompa i Switcha, polecam gamepada GameSir Tarantula Pro, który wywołuje we mnie zarówno arachnofobię, jak i padofobię, bo nie dość, że ta nazwa taka odpychająca, to jeszcze sam moim zdaniem jest dość brzydki. Natomiast jest mega wygodny. Układ przycisków potrafi mu się dynamicznie zmieniać pod Switcha i kompa, bo jak macie obie te platformy, to wiecie, że tam A i B są ułożone na odwrót i da się w nim skonfigurować totalnie wszystko, a do tego ma układ analogów z Playa, a wiem, że niektórzy taki akurat wolą, a padów akurat do kompa i Switcha z takim układem jest niewiele. Tarantula jest za to bardzo wygodny i to jest taki pad na poziomie tych pro kontrolerów po tysiąc złotych, bo ma adaptacyjne spusty, w sensie takie blokowane i więcej przycisków i po prostu bardzo bogate wyposażenie, ale kosztuje właśnie nie z tysiąc złotych, tylko w Polsce to on dopiero będzie w sklepach jakoś na dniach, więc dokładnie nie wiem ile, ale za granicą kosztuje siedemdziesiąt euro, czyli mniej niż cztery stówy. I jeżeli u nas będzie tak samo, To wow. Jeszcze raz firma Silver Monkey, boska, malutka, składana stacja ładująca do ładowania sobie równocześnie iPhone'a, AirPodsów i Apple Watcha. Cena wręcz absurdalnie niska jak na coś takiego, szczególnie że ładuje iPhone'a z mocą piętnastu watów, a większość ładowarek, jeżeli już kosztuje podobnie, no to daje tylko siedem i pół wata i malkontentom, którzy teraz mówią, że o, ja mam w Xiaomi sto pięćdziesiąt osiem, przypominam, że tutaj chodzi o ładowanie indukcyjne. Więc w Xiaomi masz i tak więcej, ale, ale zamknij ryj. Mega wygodne, można to wziąć ze sobą w podróż i będzie bardzo fajne, albo po prostu może sobie stać przy biurku i to będzie wasze miejsce na słuchawki i telefon, kiedy akurat z nich nie korzystacie, dzięki czemu zawsze będą naładowane. Jedyna rzecz, której tutaj brakuje, to chyba y, jakiś holder na ten y, pędzel do makijażu. Pytacie, dlaczego akurat to? Odpowiadam, bo jeżeli ktoś używa i Apple Watcha, i iPhone'a, i AirPodsów, no to albo jest kobietą, y, albo facetem, który używa makijażu. Ja tym drugim. No i w końcu nic nie jest tak pięknym prezentem jak dobra książka, która owinięta w papier wygląda jak fancy bombonierka owoce morza, a później takie rozczarowanie. Ostatnio co miesiąc omawiam najciekawsze nowe publikacje w mojej serii Fabryka Grazbestu, ale takie, które najbardziej pachną świeżością, to Wielka Księga C R P G, obszerne, grube tomiszcze, jest Wiedźmin, są obrazki, jest po polsku wspaniała, oraz książka Gry, które trzeba znać. Tom drugi, wydawana przez C D Action. Ja tam napisałem cztery teksty, ale myślę, że wszystkie inne są dosyć fajne. Ona omawia najważniejsze gry i historię konsol od roku dwutysięcznego do dwa tysiące dwunastego. No bo wtedy był y, koniec świata, co wy kalendarze Majów nie znacie. Zostawiam Wam linki do tych produktów w opisie. Mam nadzieję, że Was jakoś tam zainspirowałem. Jeszcze raz dziękuję firmie Newell za sponsorowanie tego filmu, a jeżeli Wy weszliście na mój kanał raz na przykład tylko po te porady, wchodzicie raz w roku, to prezentem dla mnie będzie jednak subskrypcja albo też łapka w górę. Tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.